Klub Radnych Wspólny Powiat i Klub Radnych Powiatu Wejherowskiego Prawo i Sprawiedliwość podpisaliśmy razem jako dwa kluby radnych, które weszły tutaj do, do Rady Powiatu Wejherowskiego. Podpisaliśmy takie porozumienie koalicyjne. Postanowiliśmy działać wspólnie, dalej dbać o, o dalszy rozwój zrównoważony powiatu wejherowskiego, rozwój i turystyki, i oświaty, i też kontynuować pewne inwestycje. Oczywiście jesteśmy otwarci na współpracę z wszystkimi radnymi, którzy zasiadają tutaj na sali w powiecie. Chcemy postawić przede wszystkim na współpracę z samorządami. Powiat powinien przede wszystkim łączyć, nie dzielić. Tak? To jest taka struktura w administracji samorządowej, która powinna łączyć, scalać i pomagać tu włodarzom poszczególnych miast i gmin. I podobna myśl przyświeca koleżankom, kolegom radnym z Prawa i Sprawiedliwości. W związku z tym postanowiliśmy to zawiązać to porozumienie koalicyjne, które ma gwarantować realizację tych naszych i programów wyborczych, i tego, co sobie zakładamy, tej właśnie współpracy, postawienia na to, że powiat ma być samorządowy, nie polityczny, jak najmniej polityki.
Radni Powiatu Wejherowskiego reprezentujący Klub Prawo i Sprawiedliwość traktują swoją obecność w strukturach samorządowych, w tym przypadku w strukturach Powiatu Wejherowskiego, jako obywatelską służbę publiczną. Czyli praca, praca i jeszcze raz praca. Powiat wejherowski to siedem gmin, trzy duże miasta, ponad dwieście tysięcy ludzi. Jest dla kogo pracować. Będziemy się pewnie uczyć, bo kilku po raz pierwszy jest w Radzie Powiatu Wejherowskiego, ale wszystko przed nami. Wspólnie z radnymi klubu koalicyjnego, bo zawiązaliśmy koalicję dwudziestego ósmego listopada tego roku. Chcemy skutecznie wpływać na rozwój powiatu wejherowskiego.